אם לא נשלים את השמדת היכולות הצבאיות והשלטוניות של החמאס, השבעה באוקטובר הבא והחטיפות הבאות.
Zakończyło się izraelskie dochodzenie w sprawie zabójstwa piętnastu palestyńskich medyków w Strefie Gazy. Izraelskie siły zbrojne stwierdziły, że popełniono błędy. W efekcie zastępca dowódcy został zwolniony. Według izraelskiego wojska dochodzenie wykazało, że zastępca dowódcy batalionu z powodu słabej widoczności w nocy ocenił, że karetki należały do bojowników Hamasu.
أساس صار تقريبا كلهم مداومين في المستشفى الميداني البريطاني. وجاء تقريبا من الفجر لقبل أذان المغرب بساعتين تقريبا خمسة عشر.
Ośmiu pracowników Czerwonego Półksiężyca, sześciu pracowników Obrony Cywilnej i pracownik O N Z-u zginęło w strzelaninie przeprowadzonej przez izraelskie oddziały w dzielnicy Rafah na południu Strefy Gazy. Izraelskie wojsko oświadczyło, że żałuje szkód wyrządzonych wobec niezaangażowanych cywilów.